Nowość w segmencie Battle Royale od koreańskiego studia Wonder People pojawiła się niedawno na Steam w wersji CBT, czyli zamkniętych beta testów. Do testów dostawał się każdy, kto zarekwestował sobie dostęp przez stronę gry na Steam, a więc średnio te zamknięte testy są zamknięte, skoro każdy może się do nich dostać. To mało ważna informacja, ja nie nagrywam tego, żeby zanudzić cię moim gadaniem o tym, kto wydał grę i innych bla bla bla. Przejdźmy więc do tego, co ważne. A co jest ważne? W sumie dla każdego pewnie coś innego, więc może powiem Ci, jak mi się grało i jakie są moje odczucia. No to zapraszam. Pamiętaj, że to, co mówię, to moje odczucia dotyczące gry, a Ty możesz mieć całkowicie inne zdanie i nie będzie w tym nic dziwnego. Jeżeli masz inną opinię niż ja, zostaw ją w komentarzu, a na pewno się do niej odniosę. Będę też wdzięczny, jeśli zostawisz subskrypcję na kanale, bo wiadomo, liczby muszą rosnąć. Przejdźmy wreszcie do gry. Super People to bezpośredni klon PUBG i chyba nie ma osoby, która tego nie widzi. Jeśli ktoś twierdzi inaczej, to chyba w życiu nie widział PUBG na oczy albo ostatnie kilka lat siedział schowany pod kamieniem. Mapa, bronie, feeling broni i feeling strzelania, dziwny movement postaci, identyczny lub prawie identyczny jak w PUBG. Podczas mojego streamowania Super People bardzo często na czacie padały opinie o klonie lub PUBG na sterydach. To z tymi sterydami wcale nie takie złe porównanie, w końcu gramy super ludźmi, a dokładniej super żołnierzami, którzy posiadają rozmaite zdolności, mniej lub bardziej realne. W sumie częściej mniej realne, bo kto potrafi od tak zrespić monster trucka, wygenerować ogromną sferę dymu lub jakiegoś zaciemnienia albo skakać na wysokość kilkunastu pięter. Jednak nie powinno to nikogo dziwić, w końcu to Super People, tutaj każda klasa ma swoje wyjątkowe zdolności. 3 czerwone, 3 zielone, 3 niebieskie i zdolność główną. Im dłużej uda Ci się przeżyć, tym więcej perków, czyli zdolności odblokujesz. Każdy perk posiada 3 poziomy, które zwiększają jego skuteczność. Czerwone perki to najczęściej zdolności dotyczące broni i jej obrażeń. Zielone to miks zdolności poprawiających obrażenia i obronę, a niebieskie z kolei to umiejętności poprawiające Twój movement lub takie, które łączą się z Twoją klasą. Zdolność główna, czyli potocznie zwane ulti, odblokowuje się na 10. poziomie postaci. Podczas zdobywania poziomu rozwijamy nasze zdolności. Poziom zyskujesz za przeżycie lub zabójstwa. Na ziemi i w skrzyniach możesz znaleźć również kapsułki, które zwiększają poziom jednej z Twoich umiejętności lub Twój poziom. Kolory kapsułek odpowiadają danej grupie, czerwone, zielone i niebieskie, a te białe zwiększają Twój poziom. Straszne zamieszanie z tymi perkami. Jako nowy gracz mieszać się to tylko dodatkowo w głowie, bo nagle widzisz przeciwników, który z prędkością Speedy Gonzalesa przybiega przed tobą, drugi teleportuje ci się na plecy, a trzeci nagle stawia jakąś tarczę przed sobą w momencie, jak dostanie pierwszą kulę. A gdyby tego było mało, to na dodatek z tyłu głowy musisz mieć to, że twoi przeciwnicy mogli szybciej znaleźć materiały i wytworzyć sobie lepszą broń lub pancerzenie. Tak, mamy tutaj crafting. Akurat craftingu w Battle Royale to nie lubię, ale ten jest dość prosty, w sensie prosty w użyciu. W momencie, kiedy masz już odpowiednie materiały, gra podsuwa ci informację o skrócie klawiszowym, który wytworzy dany element pancerza, plecaka lub broni. Gra pomaga nam również wyszukać te materiały automatycznie, szukając ich na ziemi, a my możemy zadecydować, na jakich elementach chcemy się skupić. Nie widzę innej drogi niż szukanie elementów broni. Dlaczego? Zasada jest prostsza. Wyższy poziom broni pozwala ci szybciej zabić przeciwnika. No i to jest kupa.
Wiadomo, że to, gdzie wylądujesz, rzutuje na to, jakie przedmioty znajdziesz. W lokacjach wysokiego ryzyka znajdziesz rzadsze przedmioty i lepsze bronie, ale narażasz się na szybką śmierć, jeśli ktoś znajdzie broń szybciej. Super People jednak znalazło sposób, aby wyrównać trochę szanse. Jeśli wolisz wylądować dalej od pola bitwy, po kilku minutach pojawi się tak zwany supply drop, którego otwarcie kosztuje cię 100 sztuk waluty w grze, w którym znajdziesz gwarantowaną broń dla swojej klasy na poziomie co najmniej rare, czyli fioletową. Jeśli masz szczęście, możesz trafić od razu najsilniejszą broń dla swojej klasy na poziomie mystical. Jeśli nie chcesz liczyć na szczęście, to przed wejściem do helikoptera możesz wytworzyć broń w głównym menu gry, tak zwana zbrojownia, i przypisać ją do zrzutu, ale nie ma nic za darmo. I tutaj pojawia się proste pytanie. Kiedy w grze wejdzie płatna waluta i jak bardzo będzie ona ułatwiać wygrywanie? Myślę, że to, jak wygląda beta, jasno wskazuje na model pay to win. Oczywiście w każdej grze możesz znaleźć darmową walutę leżącą na ziemi, a po zakończeniu meczu możesz uzyskać jej jeszcze trochę. Ale jeśli jest opcja zakupu lepszej waluty, to zawsze znajdzie się ktoś, kto ją kupi, zamieni ją w zajebistą broń i będzie cię kosił w czwartej minucie gry. No i co? No i wtedy odpalasz kolejną grę i grasz dalej. Albo zaczynasz rzucać mięsem i innymi epitetami w ludzi, którzy wydają pieniądze na grę online. No życie, nie masz na to wpływu. Przyzwyczaj się. Podsumowując, Super People to dobra gra dla osób, które chcą zagrać szybką gierkę, w której mogą się postrzelać, pobiegać po lesie albo pustyni. W przypadku, kiedy ktoś ich woła, bo trzeba wywiesić pranie albo zjeść obiad, mogą odejść od komputera, nie martwiąc się o to, że tracą coś, na czym mogłoby im zależeć. Osobiście irytuje mnie to, że mając wyższy poziom broni zabijasz 2, 3 lub 4 razy szybciej niż inni, a wejście płatnej waluty, która na 90% pojawi się w grze, trust me, tylko powiększa tą irytację. Mimo wszystko z chęcią zagram w pełną wersję. Zobaczę, czy pojawił się jakiś balans postaci i broni, postrzelam trochę, pokrzyczę na graczy, którzy będą zabijać mnie jedną kulką w głowę, wyłączę grę, a po 3 dniach wrócę, bo to tylko zabawa, a Super People ją zapewnia. Dzięki serdecznie. Do usłyszenia w przyszłości.